Cześć moi drodzy, bardzo mi miło, że wybraliście mój kanał jako formę spędzania wolnego czasu. Bardzo dobrze się składa, bo dzisiaj będzie naprawdę ciekawy odcinek o jednej z największych gwiazd polskiej telewizji. Chodzi bowiem o Elżbietę Jaworowicz. I wierzcie lub nie, nie widzicie tego teraz, ale mam właśnie splątane nogi na panią Elżbietę. Oczywiście będzie dużo dzisiaj o sprawie dla reportera, programie, który pani Elżbieta prowadzi od ponad czterdziestu lat na antenie telewizji polskiej i program w dalszym ciągu cieszy się sporym zainteresowaniem widzów. Oczywiście charakterystyczny sposób prowadzenia programu, realizacji reportaży, no i tak jak już wspomniałam, siedzenia sprawił, że pani Elżbieta naprawdę ma bardzo duże grono fanów, więc kto należy do tego grona, koniecznie musi zobaczyć dzisiejszy odcinek, a kto po prostu lubi panią Elżbietę, myślę, że też znajdzie coś dla siebie. Pani Elżbieta za dużo o swoim życiu prywatnym nie mówi, co prawda, ale znalazłam dla Was trochę smaczków, przeczytałam wywiady, choć nie było ich też dużo przez lata i mam dla Was trochę informacji, bo jeżeli nie śledziliście życia pani Elżbiety, to myślę, że będziecie zdziwieni, bo na swoim koncie ma kilka związków. Jest też jedna kwestia, której naprawdę bardzo żałuję, mimo bardzo udanego życia. Jaka? Oczywiście zdradzę Wam, więc zostańcie ze mną, oglądajcie, a pod koniec odcinka napiszcie mi, jak się Wam podobało. Elżbieta Jaworowicz urodziła się trzydziestego pierwszego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku w Nisku jako Elżbieta Latawiec i była córką jednego z ważnych przedstawicieli lokalnej P R L-owskiej kadry kierowniczej. Swoją edukację związała ze Stalową Wolą, ale jednak szybko stamtąd uciekła. Pociągała ją stolica, która, jak sama mówiła, od początku oczarowała ją, nie tylko oczywiście budynkami i tak dalej, ale przede wszystkim tym, co tworzy miasto, czyli ludźmi. Jak sama mówiła, bardzo podobała jej się młodzież, która była w Warszawie, bo była odważna i zupełnie inna od tej, którą mogła spotkać w swoich rodzinnych stronach. Zaczęłam podziwiać tę kolorową, pewną siebie młodzież. Pani Elżbieta zawsze czuła się humanistką, chciała studiować na Uniwersytecie Warszawskim polonistykę. Było to jej marzenie, ale niestety nie udało się. Jednak studia były jedynym, co mogło ją zatrzymać w stolicy, dlatego zdecydowała się pójść na studia humanistyczne po prostu i padło na filologię hebrajską. Choć dalej realizowała swoją pasję, jak sama mówiła, jest niezmiennie zainteresowana literaturą. Zresztą na antenie często popisuje się w pewien sposób jej znajomością. Później zaocznie kończyła także wyższe studium zawodowe realizacji telewizyjnych programów dziennikarskich w Szkole Teatralnej w Łodzi. W latach osiemdziesiątych jedyną szansą na pozostanie w Warszawie były dla mnie studia podyplomowe na Instytucie Dziennikarstwa U W, gdzie później wygrałam konkurs organizowany przez telewizyjny Ekran Młodych. W ten sposób znalazłam się w telewizji i powolutku, zaczynając od dokumentacji programów pani Bożeny Walter, Uczyłam się w praktyce mojego zawodu. Jak więc słyszycie, do telewizji dostała się za sprawą konkursu. Na początku swojej pracy w telewizji natomiast współtworzyła kącik modowy. Widziała siebie z tej strony telewizji, która jest taka bardziej barwna, radosna, więc właśnie ten kącik modowy to oddawał, ale jednak, jak sama mówiła, miała w sobie wewnątrz powołanie, które jednak szybko ściągnęło ją na inną zupełnie stronę. Zresztą, oprócz Walter poznała w telewizji inne osoby, które bardzo na nią wpłynęły. Wraz z nią karierę zaczynał Bogusław Wołoszański. Jej nauczycielką była także Irena Dziedzic. I plotka głosi, że to właśnie Irena Dziedzic nauczyła Elżbietę Jaworowicz tego zaplatania nóg, by wyglądały dobrze w kadrze, by się prezentowały rewelacyjnie. I choć sama później z tego zrezygnowała, to dla pani Elżbiety stało się to później takim elementem wizerunku, dzięki któremu przez wiele osób jest rozpoznawana i jest z nim utożsamiana. Jednak zawsze miałam jakąś dziwną skłonność do przekraczania smugi cienia w życiu człowieka. Być może odziedziczyłam ją w genach. Jeden z moich pierwszych czarno-białych reportaży, nagrany na szesnastomilimetrowej taśmie do programu młodzieżowego, opowiadał o Domu Pomocy Społecznej na warszawskim Powiślu. Był maj, ja szłam do miejsca, gdzie na dużej sali leżały staruszki, osoby terminalnie chore. Jedna z nich zaśpiewała mi piosenkę, którą pamiętam do dziś. I to właśnie sprawiło, że Elżbieta Jaworowicz wyrosła nieco z tych programów młodzieżowych, z tych programów trywialnych, służących tylko rozrywce. Postanowiła wyreżyserować filmy dokumentalne. Nakręciła dwa. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku powstał Obywatel Tur, a dwa lata później Nabocznicy. Zostały dobrze przyjęte, obsypane różnego rodzaju nagrodami. Jak słyszycie, poszło w sumie jak z płatka, ale wcale nie było to dla pani Elżbiety takie proste. Jak sama przyznawała, na początku pracy w telewizji miała bowiem bardzo dużo kompleksów. Miałam wrażenie, że jąkam się, nie potrafię tak szybko sformułować myśli, jak chcę. Zachwycałam się Bogusławem Kaczyńskim, który mówił tak, jakby czytał. Zanim nauczyłam się tej sztuki, upłynęło wiele lat. A oczywiście przełomowy moment dla jej kariery to rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty, kiedy rozpoczyna się Sprawa dla reportera. Nie było jednak tak, jak często przeczytacie w różnego rodzaju artykułach, że po prostu zaproponowano jej prowadzenie tego programu. Sprawa dla reportera wykiełkowała z ludzkich historii, które dokumentowałam w programie młodzieżowym. Tytuł mojego programu był przypadkowy, a konwencja zupełnie inna niż dziś. Zresztą ona kształtowała się powoli. Przez długi czas byłam wydawcą i robiłam tak zwane dokrętki filmowe. Prowadzącymi byli Andrzej Krzysztof Wróblewski, a czasem Jacek Maziarski. Ale faktycznie, kiedy Sprawa dla reportera osiągnęła swój kształt, była bardzo odważnym jak na tamte czasy programem. Trzeba tutaj bowiem docenić to, że przecież pokazywała to, co się ludziom nie podobało w państwie.
A jednak za czasów P R L mówienie o tym, co się nie podoba, nie było wygodne dla władzy. Przecież generalnie wszyscy mieliśmy być zadowoleni, a kraj był mlekiem i miodem płynący. Dookoła bieda, ale wszyscy mówili, że jest git. Skądś to znamy. Nie wiadomo natomiast, czy faktycznie program w pierwszych latach swojej emisji borykał się z cenzurą, czy pani Elżbieta miała z nią problemy. No wyjścia są tutaj dwa. Albo tak świetnie dobierała tematy, by jednak na odcisk nikomu z cenzury nie nacisnąć, albo mimo wszystko jednak udawało się przedstawić nawet nieco drażniące tematy w sposób, żeby to mogło mieć miejsce, albo jeszcze są inne drogi, no ale nie wiem nic na ich temat. Natomiast jedno jest pewne, że program rozkręcił się na dobre dopiero jednak kiedy P R L przeszedł do historii, bo w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Wtedy właśnie miliony ludzi, nieco porzuconych przez system, nie wiedziało, jak się odnaleźć. Byli to ludzie pokrzywdzeni, którzy upominali się o swoje i chociaż oczywiście sprawa dla reportera nie wywalczyła dla nich wszystkiego, o co prosili, to jednak przynajmniej pozwoliła im pokazać ich problemy, co wcześniej właściwie nie było możliwe. Jaworowicz jeździła z kamerą i ekipą po całej Polsce, filmując rozgoryczonych ludzi w zamykanych zakładach pracy, przychodząc z mikrofonem do uczestników i uczestniczek strajków, wieców, dając miejsce w swoim programie odrzuconym, zagubionym, bezrobotnym i bezdomnym. Bardzo dużo wtedy w programie mówiono na temat prywatyzacji, bo to były bardzo duże zmiany, wiele osób właśnie na tym cierpiało i oczywiście przez lata format, a raczej dokładnie tematy, które są poruszane w programie, nieco się zmieniły, bo po prostu szły z nurtem tego, co w kraju się działo. Program natomiast oglądany był na potęgę, wszyscy go bardzo lubili, bo właśnie był takim głosem narodu i nie zmieniało się to przez lata. W dwa tysiące jedenastym roku oszacowano, że dla telewizji polskiej zarobił dwadzieścia pięć milionów złotych. Duży wpływ Elżbieta Jaworowicz miała na to, jak wyglądał program. Jak przekonywała, sama wybierała tematy. A to nie było łatwe, bo próśb o interwencję naprawdę jest cały czas bardzo dużo. I faktycznie trzeba przyznać, że po nagłośnieniu swoich spraw w programie jednak wiele osób mówiło, że ich problemy skończyły się dobrze, że zostały rozwiązane. A pani Elżbieta mówiła w wywiadzie: spotkanie z ludźmi i możliwość pomagania im to jest praca, która nigdy mi się nie znudzi. Do telewizji zaczęły przychodzić oczywiście tysiące listów z pochwałami, a także zaczęły pojawiać się nagrody za działalność pani Elżbiety. Może poszczycić się Wiktorami, w tym Super Wiktorem, telekamerami, Srebrnym Krzyżem Zasługi, ale żeby nie było tak pięknie, oczywiście o tak głośnym programie nie zawsze było tylko kolorowo mówione. Pojawiła się także krytyka. I to na każdym etapie. Już wtedy, kiedy padł P R L, mówiono, że program Jaworowicz krytykuje procesy będące istotą transformacji ustrojowej, bo dużo mówiono o tym, jak prywatyzacja jest zła, a na tym polegała jednak idea wolnego państwa, więc tutaj no, wiele osób się z tym nie zgadzało. Mówiono także, że wielokrotnie w jej programach ważniejsze były emocje niż to, co w prawie zapisane, czyli Oczywiście na przykład ktoś robił nie do końca tak, jak mógł, jak pozwalało na to prawo, ale ponieważ bardzo się przywiązał, był z tym emocjonalnie związany, włożył w to dużo pracy i to było przedstawiane właśnie z tej strony, takiej bardziej działającej na serce człowieka, niż na to, jak faktycznie powinno to wyglądać. Natomiast jeszcze raz muszę wrócić do tych słynnych nóg pani Elżbiety, bo nie dość, że są piękne, to jeszcze długie i zgrabne, to w pewnym momencie stały się także obiektem śmieszkowania, a pani Elżbieta pojawiała się za sprawą swoich nóg w różnego rodzaju memach. W internecie nawet krąży plotka, że pani Elżbieta z wiekiem ma coraz dłuższe nogi. Jeśli to by była prawda, no to gratulacje, bo nogi nigdy nie są za długie. Natomiast powiedziałam Wam, że będzie trochę o życiu prywatnym. Pani Elżbieta chroni je, ale jednak są pewne fakty, które mogę Wam tutaj przedstawić. Trzykrotnie wychodziła za mąż. Zawsze było to raczej dość skromne wydarzenie, nigdy nie było w blasku fleszy, więc nie przedstawię Wam tutaj dokumentacji fotograficznej. Pierwszym jej mężem był biznesmen. Po rozwodzie związała się z kierowcą rajdowym Lechem Jaworowiczem i to właśnie pod tym nazwiskiem zyskała największą popularność. Związek jednak nie przetrwał próby czasu i choć nie wiadomo dlaczego się tak stało, to później artystka była w nieformalnym związku przez dłuższy czas z bardzo popularną personą. Chodzi o Wojciecha Gąsowskiego, popularnego piosenkarza. Jednak i ten związek w pewnym momencie się rozpadł. Pani Elżbieta szczęście znalazła u boku wojskowego.
Chodzi o Eugeniusza Mleczaka.
Byłego rzecznika M O N, którym do dzisiaj tworzy szczęśliwe małżeństwo. O panu Eugeniuszu mogliście usłyszeć za sprawą pewnej afery. Chodzi dokładnie o sprzęt wojskowy odkryty w Iraku przez polskie wojsko w dwa tysiące trzecim roku. Nie powinno go tam być, a zamieszana w sprawę jego produkcji Francja głośno wyparła się wszystkiego. No i w związku z tym niestety pan Eugeniusz musiał podać się do dymisji. Pani Elżbieta rzadko mówi o mężu, ale kiedy to robi, mówi o nim w naprawdę bardzo ciepłych słowach. Cieszę się, że mam u boku mocnego i wrażliwego mężczyznę, bliską osobę, którą kocham i która jest moim przyjacielem, mówiła. Para żyła dość długo w nieformalnym związku, a na jego legalizację zdecydowali się po piętnastu latach wspólnego życia w dwa tysiące dziesiątym roku. Pan Eugeniusz po odejściu z M O N-u został zatrudniony w kancelarii prezydenta, gdzie odpowiadał za działalność organizacji społeczno-obronnych. Pani Elżbieta natomiast w marcu skończyła siedemdziesiąt sześć lat. Prawda, że zaskoczenie? Ja bym dała z dychem mniej co najmniej, więc pani Elżbieta wygląda rewelacyjnie, nie tylko za sprawą tych nóg, o których ciągle mówimy, ale ogólnie. Czy jednak tak zdecydowana i pewna siebie osoba, bo taką przecież znamy panią Elżbietę z ekranu, żałuje czegoś w swoim życiu na tyle, by mówić o tym głośno? W rozmowie z Na żywo przyznała, że jest taka jedna rzecz, ponieważ pani Elżbieta nigdy nie doczekała się dziecka z żadnym ze swoich mężów. I z kontekstu można wywnioskować, że raczej była to jej Świadoma decyzja, choć nie mogę być tego pewna, bo nie mówi tego wprost. Żałuję, że nie było mi dane poznać smaku macierzyństwa. Myślę, że gdybym miała dziecko, moje życie lepiej by wyglądało. Szczęściem jest posiadanie rodziny. Mąż natomiast wspiera ją i mówi, że jej życie faktycznie wyglądałoby inaczej, ale czy na pewno lepiej? Mój partner mówi mi: dobrze, że w ogóle spotkaliśmy się, bo przecież mogliśmy się nie spotkać. Jestem osobą smutnawą, a on te wszystkie moje smutki potrafi przetłumaczyć. Z drugiej strony uważa, że jako spełniona żona spoczęłabym na laurach i redagowała cudze programy, mówiła w Dobrym Tygodniu. Jeżeli martwicie się o to, czy panią Elżbietę jeszcze długo będziecie mogli oglądać, to uspokoję was, wszystko wskazuje na to, że tak. Sił i energii mam mnóstwo, jeśli tylko zdrowie będzie mi dopisywać, to jeszcze długo nie zwolnię tempa. Nie mam odpukać większych kłopotów ze zdrowiem, mówiła w rozmowach z serwisem telekamery kropka p l. Od najmłodszych lat uprawiam sport, staram się prowadzić zdrowy tryb życia. Do niedawna chodziłam dwa razy w tygodniu na treningi. Natomiast po raz kolejny muszę tutaj powiedzieć o tym, że sprawa dla reportera również dzisiaj, we współczesnych czasach, często jest krytykowana. Często sprawy związane z programem pojawiają się na łamach gazet, a nawet portali plotkarskich. Czasem z tego powodu, że oczywiście program rozwiązał jakąś trudną sprawę i pomógł ludziom, ale czasem też dlatego, że w programie wydarzają się dość absurdalne rzeczy, tak absurdalne, że właśnie można o tym napisać newsa chociażby na jednym z portali plotkarskich. Ja przypominam sobie w ostatnim czasie taki występ, gdzie śpiewał yy, gwiazdor disco polo Masters, znany z hitu Żono Moja, i wykonywał właśnie ten swój największy hit o szczęściu małżeńskim. Natomiast chwilę wcześniej w programie bohaterka reportażu opowiadała o tym, jak strasznie traktował ją mąż podczas ich małżeństwa. Dlatego wsłuchując się w tekst piosenki zanosiła się po prostu łzami. Komuś tutaj niestety zabrakło wyczucia. Głośny też był program, gdzie gościem był mąż Ukrainki, która ponoć porwała dziecko za sprawą czarnej magii i opisywano, co tam się działo, jakie mikstury i tak dalej. Niejednokrotnie też zarzuca się programowi to, że pewne problemy są trywializowane, problemy przedstawiane przez bohaterów tych programów, że bywa tak, że na przykład kobieta opowiada o jakimś traumatycznym wydarzeniu, a przychodzi jakiś ekspert, który mówi, że tak naprawdę ono aż tak straszne nie było. I były takie momenty, kiedy pani Elżbieta mocno dostawała za to po głowie. Pojawiały się skargi do Rady Etyki Mediów, powstało nawet stowarzyszenie osób oszukanych lub pokrzywdzonych przez działania związane ze sprawą dla reportera. Sama pani Elżbieta swoje podejście do problemów, a także osób, z którymi spotyka się przy realizacji programów, określiła w jednym z wywiadów. Nie umiem być profesjonalnie obojętna, czasem zdarza mi się popłakać z bohaterami, ale mam też pewność ręki lekarza, który gdy operuje, nie może mieć drżącej dłoni. Jak sama przekonuje, program nauczył ją godzenia się z losem, z tym, że nie zawsze jednak możemy być jego kowalami. Nauczył mnie przede wszystkim pokory wobec faktu, że nie do końca jesteśmy kowalami własnego losu. Między powodzeniem a porażką, bogactwem a biedą, młodością a starością jest wąska, krótka i nikła linia.
Nie wiemy, co nas czeka. Kiedyś bardzo chciałam się zbliżyć do świata pięknego, wesołego i frywolnego, jednak zawsze miałam jakąś dziwną skłonność do przekraczania smugi cienia w życiu człowieka. Dzisiaj natomiast program, oprócz tego, że często pokazuje różne problemy związane z funkcjonowaniem państwa w życiu społecznym, to także bardzo często skupia się na przykład na konfliktach rodzinnych, awantur dotyczących opieki nad dziećmi i innych tego typu sprawach. Natomiast jedno jest pewne, sprawa dla reportera, niezależnie od tego, czy jesteście fanami tego programu, czy nie, gości na antenie od ponad czterdziestu lat, nadal mając bardzo duże grono swoich odbiorców. Dziś, z tego co czytałam, są to zwykle osoby dojrzałe, więc program skupia raczej wokół siebie pewną grupę ludzi niż tak jak kiedyś bardzo dużą część społeczeństwa, natomiast też jest to normalne, ponieważ programów naprawdę jest dużo, mamy bardzo duży wybór tego, co możemy w telewizji i nie tylko oglądać. Natomiast pani Jaworowicz, trzeba przyznać, że przeżyła już ponad dwudziestu prezesów telewizji polskiej, podczas gdy ona jest tam bezmiennie. I co ciekawe, pani Elżbieta pięknie umie śpiewać. Okazało się to podczas jednego ze świątecznych wydań programu Jaka to Melodia, kiedy zaśpiewała kolendę Lulajże Jezuniu. Słyszeliście to wykonanie? Być może jeszcze pani Elżbieta nam kiedyś zaśpiewa w programie Sprawa dla reportera. Niewykluczone. Jestem ciekawa Waszej opinii, czy jesteście fanami, czy jesteście fanami pani Elżbiety, czy programu Sprawa dla reportera. Dajcie znać oczywiście w komentarzach. Pamiętajcie, że czekam również na Wasze subskrypcje. Jeśli się nie subskrybujemy, będzie mi miło. Tutaj macie inne odcinki o gwiazdach telewizji, a my widzimy się już niebawem. Dzięki Wam za dzisiaj. Pa, pa!